No i siemandero! Jeszcze mi zostało trochę tych kabelków. To już mam tyle tych aluminiowych oskrobanych. No i często w komentarzach piszecie, że panie, czy to panu się opłaca używać tego całego ustrojstwa, czy zarobi to na swoje niejako utrzymanie. <clears throat> Żem tam błędną wam podał moc tego silnika. Widzicie, tutaj jest 370 W. 370 W, czyli jeżeli teraz kilowat kosztuje dla osoby fizycznej 77 groszy, to ten silnik w ciągu godziny, nie wiem, tam może z 15 groszy? 15, może 20, dobra, 20 groszy na godzinę jara. Także to nie jest duży koszt. A przez godzinę czasu, żem obskurował tamte aluminium. Tam będzie, kurczę, około 20 kg już. Bo to są takie kawałki po... Niektóre nawet i 4 metry mają. No, także co? Kwestia kabli, kwestia przydatności tego silnika i zużycia prądu chyba została definitywnie wyjaśniona. Także nie bierze on więcej jak 20 groszy na godzinę. Także po co to pisać głupoty, panie, czy to się opłaca? Pewnie, że się opłaca. Dobra, jadę, skuruję dalej kabelki cieńsze. Aha. I tutaj też tam żeście w komentarzach napisali: panie, pokaż pan, jak to będą te cienkie kabelki będą skurowane. No pewnie, że pokażę. Jeżeli ta maszyna nie da rady z tymi cienkimi, po prostu skonstruuję nową, <laughs> napędzaną na przykład jakąś większą wiertarką i będę korował też elektrycznie, tylko że przy użyciu wiertarki. A ta będzie do kabli wielkich, takich nawet do 6 cm. No i dobra, koruję dalej i wtedy będziemy robić podsumowanie, ile tutaj na tym aluminium zarobiłem. Tak jak pamiętacie, kabli było 110 kg, zapłaciłem 110 zł, po złotówce za kilogram, bo tych kabli nikt nie chciał wziąć. Także skuruję i robimy podsumowanko. No i jedziemy z koksem.
Kabel, który teraz tnę, to jest, bo akurat piszę na nim, 4,25. 4 razy 25 mm kwadrat. Tak, spróbuję teraz z tej strony trochę pokazać, jak to kurczę tutaj się odbywa proces cięcia. Teraz długa pała będzie szła z 7-8 metrów nawet.
Pięknie idzie. Ej, dobra, i kontynuuję, aż do pełnego zwycięstwa. <coughs> Że tak się wyrażę, <coughs> niedyskretnie. No i niestety, ale się okazuje, że ta moja maszyneria nie jest odpowiednia do tych kabelków. To jest kabelek 25 mm kwadrat. Niby gruby, ale jednak za cienki tutaj do tego mojego orzecha. Po prostu raz, że nóż nie dopycha dobrze do tego całego mojego orzecha, czyli ten kabel jak tu wejdzie, to go tutaj po prostu nie trzyma na swoim miejscu. A mało tego, to jeszcze ten kabel, kurwa, ucieka na boki. Na wszystkie. <laughs> Także, kurczę, muszę zrobić tutaj delikatną przebudowę. A przebuduję to w ten sposób, że ten orzech, który jest tu, o, zaraz go wyciągnę. O ile wyjdzie. O. Ten orzech będzie wyciągnięty. Wyłaź, gadzino. Tak. Ten orzech będzie stąd, o, usunięty. Wyłaź. Tak. Wyjdziesz czy nie? A, wyłaź.
Jak się tak wyrobił na tych kablach. Ten orzech będzie usunięty, będzie tylko wyłącznie do tych grubych kabli. Na przykład do kabla, idealny jest do kabla powiedzmy jeszcze takiego 4 razy 10 mm kwadrat na przykład. Do 4 zaznaczam 10 razy milimetrów kwadrat, bo już na przykład do 10 mm kwadrat już by był za duży, ale do takiego kabla właśnie 4 razy 10 mm kwadrat, czyli to o tak jak ten biały, to jeszcze tutaj idzie to wszystko ładnie przerobić, ale niestety już kabelek 1, czyli 25 mm kwadrat, już niestety nie wejdzie. Znaczy nóż już tego nie tnie. I co teraz tu planuję? Zamiast tego orzecha zrobię coś takiego. Nie będzie nawet noża w tej chwili. Zrobię coś takiego. Tu na tym wałku na dole, gdzie był ten orzech, będzie coś takiego. Tak. Dwie blachy, oczywiście okrągłe. I tu będzie oś od tego silnika. Tak. I tutaj będzie wchodził ten cały kabelek. O. Tak on tu będzie, tak mniej więcej. O. A z góry będzie jedna rolka bez noża, bez niczego, dociskana tylko i wyłącznie do kabla. Ten silnik ma na tyle dużo mocy, kurczę, i ta cała przekładnia ma na tyle dużo mocy, że po prostu zmiażdży tutaj ten cały, tą całą tutaj otulinę i ona wyjdzie bez żadnego większego problemu. Taka jest teoria. A jak to będzie, to zobaczymy. <coughs> Dobra, przedbudowuję. Wszystko wam pokażę. I proszę bardzo, nowy orzeszek zrobiony. Będzie teraz taki. <laughs> A ten cały, kurczę, drugi orzeszek, kurwa, nie będzie miał żadnego noża, tylko po prostu będzie wchodził, o, pomiędzy tu a tu. Będzie rozgniatał niejako ten kabel. Miejmy nadzieję, że to coś z tego wyjdzie. <laughs> Ale myślę, że coś tam wyjdzie. Także co? Składamy i próbujemy. Miejmy nadzieję, że to będzie działało. Bez tutaj tego nożyka. A jak trzeba będzie założyć nożyk, no to założymy. I już. Także co? Składam. No i tak, i wszystko zrobione. Także tutaj jest na razie tyle. Przerwy dałem, około 4 mm. Ten kabel, który będzie tutaj przepuszczany, ma 8. A może mu trochę zmniejszę, kurczę.
<coughs> Ale myślę, że aluminium się podda i będzie ładnie to ciapało. Także co? Biorę kabelek i zaczynamy akcję. Zobaczymy, czy to w ogóle tutaj w jakikolwiek sposób mi to rozdzieli bez użycia noża. Tylko na zasadzie zmiażdżenia plastiku. Dobra. No i tak to teraz pracuje. A miejmy nadzieję, że to będzie mi te kable przerabiało. Także co? Bierzemy jeden kabelek i próbujemy przepuścić go przez tą tutaj maszynerię. Mam tu taki kabalątek pokrzywiony. Także wkładamy i sprawdzamy, czy to pójdzie, czy to nie pójdzie. <laughs> Także tak to wygląda. O. A czy kabel zejdzie? Myślę, że tak. No. Także proszę bardzo, kabel schodzi. No i proszę bardzo, kabel czyściutki, znaczy kabel <laughs> aluminium czyściutkie, trochę pomasakrowane, ale uciekła na to na pewno nie będę narzekać. A tutaj o, totalne zniszczenie. Także jedziemy z przeróbką kabli. Nie ma co się opitalać. No i dobra, jedziemy z koksem. No i tak. Tak to wygląda po tym całym przejechaniu. No. I amelinium czyściutkie. Także maszynka przebudowana do cieńszych kabelków. Trochę. Najpierw te wszystkie koła takie króciutkie przejadę.
A później te grube. Znaczy te długie. Dlaczego takie zrobiłem poszczępione koła te <coughs> koło napędowe? Po prostu, żeby się nie ślizgało. Po prostu, żeby się nie ślizgało, żeby za każdym razem ładnie to ciągnęło. Żebym nie musiał się jeszcze denerwować, że coś tam nie chce przejść. Coś tam nie chce się przecisnąć, że coś się ślizga. A tak, wkładam, jedzie, aż furczy. I to ciekawe, do każdego już teraz cienkiego kabla, nawet takiego milimetrowego. Będzie można go już obskurować bez problemu. A te kable, które teraz jadą, to są 25 mm kwadrat. Krzywe jak diabeł. <laughs> No, coś się zablokowało. Po prostu kabelek wypadł z rolki. Nie wiedzieć czemu. No. Wezmę go jeszcze raz. <laughs> Teraz to już całkiem kurde, o. Strzępy z niego zostały. Od razu obieram niektóre.
No i tak, wszystkie kura drobnice, żem przepierdzielił. Teraz zostają same długie. Same długie. Także jedziemy z samymi długimi. Ten wyjątkowo długi, kurczę, ze 6 metrów. No i dobra, i aż do sukcesu. No i tak sobie pomyślałem, co ja się tu będę szarpał później jeszcze, kurczę, z korowaniem tego aluminium. I tak sobie pomyślałem, że tutaj do tego, o, wezmę sobie kawałeczek takiej blaszki z otworkiem ósemką, wsadzę sobie tutaj te aluminium, o, w środek tej blaszki ósemki i puścimy to, o. I może nie trzeba będzie, kurczę, nawet tutaj tego się tutaj za bardzo denerwować, że tutaj coś nie idzie. Jak po prostu tutaj z tyłu wychodzi czyste już aluminium. Proszę bardzo.
Także po co tu się jeszcze z tym użerać, pieprzyć się, jak to proszę bardzo, samo idzie. Za 15 groszy za godzinę, za prąd, to mi się, myślę, że mi się nie będzie opłacało, tylko po prostu o, już teraz bez żadnych problemów sobie będę ściągał izolację do samego końca maszynowo. O, i proszę bardzo. I czyściutkie mamy linium. Tak właśnie będę teraz czynił. <coughs> Proste, proste. Trzeba tylko wiedzieć jak. No i obrałem wszystkie te moje kurcze kabelki. Praktycznie rzecz biorąc tylko te grube, żem czyścił ręcznie, żem się szarpał z nimi trochę. A tutaj te wszystkie 25 mm kwadrat, wszystko poszło maszynowo, kurczę. Zajęło mi to troszeczkę dłużej czasu, ale wszystko jest oskrobane. I teraz co ja mógłbym na ten temat tutaj tego aluminium powiedzieć wam, moi kochani oglądacze. Jeżeli byście chcieli sobie kupić takie kable, to proponuję kupować tylko i wyłącznie kable minimum 25 mm kwadrat. Tu jeszcze mam jeden, która spadł mi, żebym wrzucał na przyczepkę. 25 mm kwadrat, bo wszystko, co jest poniżej, to już niestety jest, ale przerost formy nad treścią, bym tak powiedział. A tutaj te kable, one są chyba 75 mm kwadrat, to jak takie byście kupili pały, one były 45 mm, kurwa chyba, albo 35 mm. Także wszystko, co jest powyżej 25 mm kwadrat, jest to aluminium, to można śmiało kupować i robić, ale tylko i wyłącznie, jeżeli macie korowarkę, jeżeli macie możliwość zrobienia sobie korowarki, bo jeżeli to miałoby być wszystko robione nożem, ręcznie, no to ja rozumiem, tam może z 10 metrów kabla to nie ma problemu, ale jeżeli to tak jak tutaj jest tego aluminium od groma, to by wam się nie chciało. Mi to zajęło tutaj około 9 godzin oskrobanie to wszystko, tyle, że to było wszystko maszynowo. Cięte maszynowo i ściągana izolacja maszynowo. A jeżeli wy byście to robili, no gdybym ja to nawet robił, to ja podejrzewam, że tutaj z 3 tygodnie trzeba by było poświęcić na to ściągnięcie tej całej izolacji. <clears throat> Jest tego 40 kg. Liczę, że za to dostanę 10 zł za kilogram, no to czyli 400 zł. No, jak dla mnie bardzo dobry zarobek. Minus jeszcze od tego oczywiście 110 zł i wpadnie. No i będzie na kolejne zakupy. Także co, jeżeli się podobał filmik z czyszczenia tego aluminium, przypominam, najmniejsza średnica to jest 25 mm kwadrat. To dajcie suba, dajcie palucha w górę. No i siemandero!